Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski. Ze mną po przegranej walce Kaliniak. Siemanko.
Witam, cześć.
Powiedz, jak pierwsze wrażenia po walce?
Pozytywne, fajna oprawa, fajna sceneria, fajny klimat, dobre waleczki. Myślę, że pierwszą rundę fajnie pokazałem z Reksiem walkę. No, w drugiej trochę mnie tam coś przymuliło, przytkało w głowie i tak to wyszło. No.
A powiedz, był jakiś na początku stres, czy kompletnie nie?
Stresu do walki nie miałem, aczkolwiek miałem tam z tyłu jakieś problemy z głową, tak jak tam udzielałem wywiadu, sprawy osobiste, prywatne, plus jeszcze nie wiedziałem, czy do końca jutro będę, tu się wstawię, ponieważ jestem na kursie oficerskim, więc czekam na decyzję, czy mnie puszczą, czy nie. Dzięki Bogu puścili, pokazałem się, co prawda krótko, ale chyba Gromda ma to do siebie, że nikt nie kończy na punkty. <laughs> No i przysnąłem, dostałem i się tak skończyło.
No ale trzeba przyznać, że na początku narzuciłeś swoje tempo i można powiedzieć, że ty górowałeś nad Reksiem.
Tak, no tak jak mówię, pierwszą rundę fajnie kontrolowałem, wiedziałem, co będzie chciał zrobić, ja co chcę zrobić. W drugiej, po tej przerwie, jakby może nie było tej przerwy, to by może nie przymulił, bo mówię, stałem w miejscu i czułem, że właśnie stoję i od razu tylko się ocknąłem, dostałem tą petardę, nie?
Ale co, pojawiły ci się w tobie jakieś, nie wiem, negatywne myśli, czy coś w tym stylu? Jak to wyglądało? W sensie, wiesz, czemu cię tak przymuliło?
No, zamyśliłem się chyba, nie wiem, no, tak to czasem bywa, że jest fajnie, fajnie, żywiołowo, ten chwil odpoczynek, oddech, a później wchodzę już taki przymulony, no mówię, no coś nie zagrało, nie?
Rozumiem, a powiedz, jak się zapatrujesz na kolejne edycje? Czy zobaczymy cię jeszcze w kolejnych edycjach Gromdy?
Jeżeli włodarze stwierdzą, że coś pokazałem i będą mnie gdzieś tam dalej widzieli, no to myślę, że skorzystam z chęcią. Nie będę tam naciskał, ale też na pewno będę chciał jakieś sprawy swoje poukładać, żeby mieć tą chłodną głowę, spokojne myśli, nie?
To już tak na sam koniec cię podpytam, jak właśnie obrażenia, czy masz coś poważnego, czy coś poważnego ci się stało?
Nie, no ponoć tam łuk rozcięty, ale go nie czułem nawet. Ręce też myślałem, będzie gorzej, a po prostu tam waliłem na czoło dla przeciwnika, na to mu się rozcięło mu się i poczułem ten strzał, aczkolwiek kostki całe, więc jest okej.
No rozciąłeś się. No to całe szczęście można powiedzieć. Dzięki wielkie i życzę zdrówka i poukładania wszystkiego sobie.
Dzięki. Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki również.